Kiedy jesteśmy na tej mszy o, jeden, o dziesiątej i mamy na początku pokropienie przypominające nam o łasce Chrztu Świętego, to taki bardzo ważny moment, kiedy właśnie odkrywamy to, co dostaliśmy wtedy, kiedy byliśmy, pewnie większość z nas, jak nie wszyscy, zupełnie nieświadomi, gdy nasi rodzice przynieśli nas do, do Chrztu Świętego. I potem, gdy podrastaliśmy i gdy nas wychowywali w wierze, tak jak na chrzcie obiecali, odkrywaliśmy właśnie, że istnieje ktoś taki jak Pan Bóg, jak z Nim rozmawiać, że Bóg jest dobry. Tak nas prowadzono do kościoła, tu przyklęknij, tu zobacz, tu jest wieczna lampka i tak ta nasza wiara z każdym dniem, z każdym naszym rokiem życia mogła się rozwijać. W końcu poszliśmy do szkoły, była pierwsza komunia, wierszyki, sukieneczki, garniturki, to wszystko za nami jest. I, i teraz, no właśnie, jesteśmy dorośli. Jesteśmy dorośli, tak jak na początku mszy świętej wspomniałem tę prawdę wiary też o istnieniu tych duchów, które nazywamy aniołami. Tak już nabywając tej dorosłości i, i przez codzienność, przez różne trudy życia patrząc, nieraz weryfikujemy, czy to, co nam przekazywano, to, to jest prawda, bo nieraz wiemy, że jako dzieciom to, no to mówi się takie rzeczy po to, żeby dziecko uspokoić. Jak pada deszcz, widzisz, byłeś niegrzeczny, prawda, aniołki płaczą przez ciebie. No wiemy, że tak nie jest, prawda? Jak jest burza, prawda, o jak się Pan Bóg gniewa na ciebie za to, coś narobił. Więc no wiemy to też, że to tak też nie jest. Ale, ale właśnie dzisiaj w taki piękny sposób widzimy apostołów, którzy przychodzą do Pana Jezusa i taką normalną, ludzką właśnie stronę swoją odsłaniają. Mówią tak: dodaj nam wiary. Dodaj nam wiary, bo, bo jako ludzie łatwo jest nam zwątpić, jako ludzie łatwo jest nam odpuścić, bo przychodzą różne trudy życia, przychodzą różne wątpliwości i nikt z nas od nich nie jest wolny, a, a tak naprawdę dokładnie apostołowie rozumieli, że właśnie być przy Jezusie to nie, to nie być w instytucji. Jasne, że Kościół katolicki to jest instytucja, prawda? Wiemy, jak się do niej należy, przez chrzest święty można przynależeć do wspólnoty Kościoła katolickiego, ale tak naprawdę być w Kościele to być w relacji. Tak samo jak małżeństwo, to jest instytucja. Jak wstąpić w instytucję małżeństwa? Zawrzeć związek małżeński, czy kościelny, czy cywilny, prawda? I to w tę instytucję się wchodzi, ale, ale być w instytucji małżeństwa to jedno, a żyć w miłości to coś zupełnie innego. Tak samo właśnie być w instytucji Kościoła można bardzo łatwo, bo to właśnie idziemy do Chrztu Świętego, jako dzieci nas, nas niosą, nie pytają nas o nic, a, a potem właśnie tak naprawdę w tym Kościele możemy być przez, przez wiarę. I dzisiaj ta, ta prośba apostołów, dodaj nam wiary, Odsłania to, co tak naprawdę pewnie jest postawą każdego z nas, żebyśmy mieli tę odwagę stawania przed Panem Jezusem z prawdą o naszej wierze. Że Pan Bóg nie oczekuje, że my będziemy jakimiś herosami bez żadnych trudności. Wiemy, i tak jak pamiętacie, słyszeliśmy tydzień temu o tych dwóch drogach, które Faustyna pokazywała, jak ona właśnie mówiła o tej drodze wiodącej do zbawienia, że ona kręta, że ona z kamieniami, że ludzie się potykają. To nie jest łatwa. I tak samo właśnie mamy tę świadomość, że droga wiary też nie jest łatwa. I, i wszyscy w jakiś sposób na niej się potykamy, przychodzą te momenty trudu. Pytanie tylko, co my z nimi robimy. Po pierwsze, żeby się nie bać tych wszystkich tak zwanych kryzysów wiary, dlatego że tak jak w ogóle w życiu kryzys, on, on weryfikuje coś. Kryzys może nam pomóc coś zgłębić, kryzys może nas umocnić pod warunkiem, że nie zostawiam sobie kryzysu po prostu z boku. Nie stwierdzam, a mam kryzys i co, i nic. Prawda? Jeżeli tak bym zostawił kryzys, to ten kryzys będzie się pogłębiał, bo ja nie szukam zrozumienia, nie szukam odpowiedzi. A kryzysy, one, one w jakiś taki piękny sposób, jak to tłumaczy święty Jan od Krzyża, różne kryzysy naszej wiary, one będą nas oczyszczały z takich różnych, jeszcze może nawet dziecięcych etapów wiary, ku coraz doskonalszej wierze. I to jest, to jest właśnie tak, jak Pan Bóg wychowuje nas jak takie kochane dziecko. Od małego najpierw malutkie zadania, prawda, najpierw to, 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 ale potem właśnie dochodzi do różnych też trudów wiary. I myślę, że gdyby teraz każdy z nas miał okazję podejść do mikrofonu i podzielić się, mielibyśmy tę odwagę, że ktoś tego nie wykorzysta przeciwko nam i podzielilibyśmy się swoimi trudami wiary, to każdy z nas miałby tutaj dużo pewnie do powiedzenia. Kiedy mieliśmy może wrażenie, że to może jednak tak nie jest, że może, a może jednak inaczej, tylu ludzi żyje inaczej, odpuszczają sobie. I to jest taka normalna, no, nasza ludzka strona, że mamy te słabości, mamy wątpliwości, mamy kryzysy. Ale no właśnie, i te kryzysy dotykają wszystkich, małżonków, księdza, siostrę zakonną, babcię i dziadka, dziecko, każdego z nas. Tylko właśnie ważne, żebyśmy my mieli odwagę stawić czoło naszym kryzysom, nie zamiatać pod dywan, nie udawać, nie przykrywać uśmiechem czegoś, czego tak naprawdę w sercu nie ma, ale to, co właśnie, zobaczcie, dzisiaj podpowiada w drugim czytaniu apostoł, mówi, mówi tak. Przypominam ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w tobie od nałożenia moich rąk. Apostoł Paweł pisze do, do, to do Tymoteusza. Myśmy po dzisiejszemu powiedzieli księdza.
On widzi, że ten ksiądz Tymoteusz już się ostukał z tym swoim życiem, posługą kapłańską, byśmy mogli powiedzieć. Że, że tak naprawdę już taka codzienność to przyklepała, jest dzień za dniem mija, jakoś się przyzwyczaili, coś trzeba robić, więc wstaje i robi i tak się życie toczy, a, a apostoł Paweł mówi, nie, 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 ty na nowo rozpal ten charyzmat, bo on w tobie przygasa. I teraz z jednej strony tak, patrzymy na wiarę i mamy zadać sobie to pytanie, jak to z tą naszą wiarą jest, czy ona nie jest taka właśnie, że my się już po prostu ostukaliśmy i ona przygasa, ona ma coraz mniejszy wpływ na nasze życie, ale jest, cały czas jest, tylko że no właśnie, coraz ją bardziej tak na bok się może odsuwa i, i przestaje być taka znacząca w życiu, ale z drugiej strony spojrzeć też na to, co jest naszym charyzmatem życiowym, naszym życiowym powołaniem. Małżeństwo, rodzina, posługa kapłańska, zakonna, bycie dziadkiem, bycie babcią, bycie rodzicem, bycie mężczyzną i kobietą, prawda? To są nasze charyzmaty. To są te dary Boże, które my też otrzymaliśmy i teraz nieraz w tym wszystkich, tych wszystkich sferach możemy przeżywać różne kryzysy. Jak otworzymy sobie dzisiaj czy media, no to widzimy, jest i kryzys małżeństwa, kryzys kapłaństwa, kryzys rodziny, kryzys męskości, kryzys kobiecości, <laughs> jest kryzysów możemy sobie wynajdywać ile byśmy chcieli, ale właśnie chodzi o to, żeby jeżeli to mnie dotyka, to żebym miał odwagę tak jak apostoł, tak jak oni przyszli powiedzieć, tak Panie, dodaj mi wiary. Jezu, mam kryzys. Mam kryzys w małżeństwie. Ale co jest fantastyczne, Jezu. Bo nieraz jest tak, o, o, trudne sprawy, a jak oni rozwiązują te, te sprawy kryzysu małżeńskiego? O, idź zdradź męża z kim innym, prawda? I rozwiązała sprawę. No to lepiej takich nie słuchać, prawda? Ale właśnie chodzi o to, co apostołowie, oni nie polecieli do kogoś, oni nie polecieli na plotki, ale, ale oni poszli do Jezusa po pomoc. I teraz to, co jest bardzo ważne dla nas, siostry i bracia, w żadnym kryzysie Bóg nas nie zostawi samych. Nigdy. I tak jak ta, także ta prawda o istnieniu aniołów głosi, Pan Bóg mówi, będą cię nosili na rękach, będą cię chronili, będą cię bronili. Ważne też, żebyśmy my w naszej codzienności, byśmy w tej drodze wiary i w naszym życiowym charyzmacie wytrwali, też prosili naszych aniołów stróżów, żeby za nas się modlili, żebyśmy my się nie poddali. Wątpliwości przyjdą na nas wszystkich. Trudności, tak jak już też większość z was jest starsza ode mnie, więc mogłaby mi tłumaczyć jeszcze bardziej, jakie to trudności w życiu na was przyszły, żeby się wtedy nie załamać i nie poddać. To warto dzisiaj, kiedy jest, daj Boże, spokojnie, jest dobrze, dzisiaj prosić aniołowie stróżowie, módlcie się za mnie.
W Słupsku, gdy byłem na parafii, był taki ksiądz, jest tam jeszcze ksiądz Jan Giriatowicz i, i opowiadał taką swój sposób na załatwianie różnych spraw urzędowych. On był proboszczem jeszcze w takich trudniejszych czasach, kiedy to nie było łatwo w tych sprawach takich państwowych załatwiać. I on mówił tak, gdy szedł do urzędu miasta i chciał coś załatwić z prezydentem, no to, to mówił po drodze, najpierw się pomodlił do swojego anioła stróża, a potem mówił do tego anioła stróża: Aniele Boży mój, ja cię teraz posyłam do anioła stróża, pana prezydenta, żebyś ty z tym aniołem stróżem się dogadał, pomodlił się razem, żeby ta sprawa została załatwiona. No i ksiądz Jan zawsze mówił, że on doświadczał takiej pięknej Bożej opatrzności w tym wszystkim. I słuchajcie, warto, żebyśmy my to też robili. Kiedy nieraz nas spotykają, nie wiem, w pracy, w rodzinie, w domu trudności, pomódl się do swojego anioła stróża, ale pomódl się też do anioła stróża tej osoby. Żeby potem, gdy dojdzie do waszego spotkania, gdy dojdzie do waszej rozmowy, żeby to było z pomocą aniołów stróżów. Nie jesteśmy sami. I nie musimy sobie ze wszystkim radzić sami. Pan Bóg nie zostawia nas samym sobie, ale nie tylko, że On jest, ale także i daje nam tych pomocników i warto byśmy korzystali z ich pomocy. Amen. Powstańmy i wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga.